Jak to zwykle bywa zimą, pół Polski zjechało się do Połańca na zawody. I dzisiaj też i my tutaj jesteśmy. Bardzo się cieszę, bardzo lubię to łowisko. W zeszłym roku pierwszy raz tutaj byłem i za pierwszym razem nie za bardzo połowiłem, natomiast za drugim razem udało mi się dobrać do leszczy. No i tak spodobało mi się, także spróbujemy też i tej zimy coś tutaj połowić. Wylosowaliśmy środkowy sektor, mm, dosyć szeroki taki odcinek tego kanału. Woda jest bardzo wysoka, lekko zmącona. Dobre warunki do łowienia leszczy tutaj podobno. No także myślę, że, znaczy mam taką nadzieję, że coś tutaj uda się dzisiaj połowić. Ale tu ślisko. Łowić będę prawdopodobnie tak jak wszyscy gdzieś na trzy czwarte kanału. Tam też dwa razy uderzyłem w rybę <laughs> przy gruntowaniu. Dno jest płaskie, nie ma żadnych yy, wzniesień ani żadnych dołków. No myślę, że ta ryba będzie się trzymać tej drugiej strony, że ona troszeczkę no, odskoczy, będzie się bała tutaj bliżej podejść. To jest fajne to, że tutaj mamy dosyć szeroki odcinek i de facto ta ryba może być wszędzie. Jeżeli będzie bardzo dobrze żerować, to będzie można ją łowić nawet na dwudziestym, piętnastym metrze. Ale pod duże leszcze myślę, że ta druga strona będzie lepsza, bezpieczniejsza na pewno. Głębokość jest mniej więcej taka sama, trzy metry. Uciąg praktycznie zerowy. Bardzo fajne warunki do łowienia. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Ja mam pół godziny do nęcenia. Yy, dobra, plan na dzisiaj musi być prosty. Po, po pierwsze dlatego, że nie znam tego miejsca, nie znam jakby tej wody tak na tyle, żeby jakieś konkretne sposoby tutaj odnaleźć, więc muszę łowić bardzo uniwersalnie. Dlatego sobie zrobimy bardzo uniwersalną mieszankę i będziemy bardzo mieć otwarty umysł w trakcie łowienia, żeby się dopasować. Ale no jesteśmy tutaj bez treningu, nie byliśmy w tym roku tu jeszcze na zawodach, więc no musimy trochę improwizować i zrobić coś totalnie banalnego. I zawsze kiedy nie wiem co zrobić, to robię sobie mieszankę jeden do jednego. No i tak też zrobię dzisiaj. Mamy tutaj zanętę, ona jest jeszcze taka dosyć sucha. Po połączeniu z gliną może ją trochę dowilżę. Tutaj jest dwie części Wonder Blacka, jedna część brasem.
Tak to wygląda. A tu mamy glinę rzeczną. I tutaj są dwie rzeczne i pół torfu. Dosyć jasne. Nie chciałem tego zbytnio przyciemniać, ponieważ mamy tutaj takie jasne dno i jasną wodę. Więc zbyt ciemna zanęta myślę, że tu nie była zbyt dobra. No ale też totalnie żółta też myślę, że nie. Nic. Chodzi o to, żeby, znaczy tak mi się wydaje, chodzi o to, żeby unikać cert i łowić leszcze. Mm, więc być może później w trakcie łowienia okaże się, że ta zanęta będzie niewskazana. No ale to już się, to już się dowiemy w trakcie. Dobra, mieszamy. To na początku sobie wymieszamy, takie jeden do jednego. I tym zaczniemy łowić. O, nawet chyba nie będę tego dowilżał, bo glina była dosyć wilgotna. Uciąg jest niewielki. A może minimalnie. Poczekamy chwilę i minimalnie może dowilżę. Improwizacja. <laughs> Dobra, mamy dziesięć minut do nęcenia. Finalnie ta mieszanka będzie na razie wyglądała tak. Czyli damy tylko jokersa i nic więcej. Zresztą jak nie wiem, co się dzieje, co mam robić, to robię najprostsze rzeczy typu właśnie o, sam jokers, żadnych pinek. Boję się cert niemiarowych, dlatego na razie tylko jokers. Dosyć obficie. O. I to zbiorę tutaj kilka koszyczków, ze cztery koszyki podam tego rozmiaru. No, ze cztery pięć koszyków i wszystko, to będzie całe nęcenie wstępne. Bez żadnych kul. Tak mi zagrało tu rok temu, więc może i teraz.
Na połowie mniejszy. Taki weźmiemy. O, do łowienia taki. Oj.
Na razie nie mogę zaciąć. Trzy brania, ale puste. Chyba jakieś małe ryby to były. Ale leszczyk mały. Tu takie małe ryby żyją? Może być leszcz. Albo certa. Certa. Ale miarowa. No aż to waleczne jest. Pierwsza ryba, nie chcę z nią szaleć. No ale miarowa, fajna. No, takie mogę łowić. Pierwsza ryba. Ładna ryba. O, karaś. Ale jaja. Dawno nie łowieniu, a wprawy w podbieraniu. Te ryby jakie ciepłe.
To raczej nie jest miarowa. Krąp. Miarowa. Trochę już łowimy, ale w sumie to jest coraz gorzej. Złowiłem leszcza takiego na dwa kilo. Niestety nie widzieliście go. Eee, kilka cert. No ale w sumie to teraz jest naprawdę słabo. Pojedyncze, drobne ryby, jakieś krąpie. No i tyle. Niestety. Tak widzę, że u wszystkich raczej tempo siadło. Zamiast się rozkręcać, to siadło. Przewidywałem, że będzie odwrotnie. Dużo jest pustych brań, robaki są nieruszone. Wydaje mi się, że to są ocierki, że te ryby tam są, tylko nie za bardzo żerują. I to jest problem. A może jeszcze się jakieś leszcze wkręcą. Próbuję. Na razie nic nie zmieniam tak drastycznie. Posiekałem jeszcze gnojaków trochę, ale to mi nic nie dało. Cały czas tym samym sposobem.
Nie wiem, o co chodzi. Niby brania są, przynęty nietknięte. Nie wiem, wcześniej to jeszcze czasami coś wyssało te robaki, a teraz jest kaplica. Jest leszcz. Ale ładna ryba. W końcu. Mm. To jest to, po co tu przyjeżdżam. Mega waleczny. Jakbym nie miał biegu wstecznego, no to już by było po rybie. Mega silny. Oj, dziurę ma w podbieraku. No taki jak ten pierwszy. Mega. Dobra. Idziemy dalej.
Ale poprawiłem skuteczność. Trzy ryby pod rząd zaciąłem. Zamiast pięciu ochotek, trzy ochotki i od razu lepiej się wcinają. Mam jakąś rybę. Hmm. O! Chwila. No miarowa. Na styk, ale miarowa. Co? Co się stało?
Nic.
Sprawdź, no bo nie, no będzie miało. No na pewno. O, jaki leszczyk. Ale weszły. Zacząłem teraz więcej gnojaków dawać. I chyba to działa. Tylko to będzie akurat chyba mała certa. No i tak mamy ich dzisiaj mało. Oby to był krąp. Certa. Nawet jej nie mierzę.
No, nie za duży. Trochę dłużej poleżał zestaw na dnie i wziął leszcz. Chyba tak trzeba spróbować właśnie, nie przerzucać, jak nic się nie dzieje, tylko dać jeszcze chwilę na zastanowienie się. Certka. Mała. No. Ale ładna certa. Zobacz. No, na gnojaka. Założyłem gnojaka. Miałem dużo takich pustych brań, jakichś małych krąpi. O, czego ładna. No myślę, że jest na razie dobrze. Może nie mamy bardzo dużo ryb, ale jakościowo wydaje mi się, że fajnie, bo są te dwa leszcze. One robią tutaj wynik tak naprawdę. Jeżeli wierzyć tutaj głosom, jakie się niosą po sektorze, no to powinno być dobrze z tymi dwoma leszczami. Zobaczymy za chwilę. Godzina została. To też będzie taka fajna. No, mniejsza, ale miarowa. No sprawdźmy może dla pewności. Tak, trzydzieści trzy.
Mm, leszczyk. Coraz mniejsze. No ja tyle nie mam. jedenaście nie będzie.
Mało.
Mniej mam.
Nie, nie, nie. No też jest ładny bonusik.
Dobra.
Dwa bonusiki. Dwa bonusiki. Wszystko?
Tak.
No, Ach, to ładnie też będzie.
Podobno, no.
jedenaście pięćset. Nie, dwanaście. No mówię, nogi nie wytrzymają tego.
Nie no. dziesięć osiemdziesiąt.
O Boże.
A ty ile?
Dziękuję. Jeden.
Jestem lekko rozczarowany, natomiast nie wynikiem, tylko tym, że nie udało się dzisiaj złowić no przynajmniej z pięciu, sześciu dużych leszczy, które tutaj żyją. Nie brały dzisiaj, nie były kompletnie aktywne. No i cóż, no tak bywa, nie udało nam się e, dzisiaj e, wygrać sektora, natomiast e, i tak myślę, że wynik będzie dobry. Tutaj, no nie wiem, jak tam się dalej wszystko potoczyło, ale tutaj przegrałem tylko z sąsiadem e, o dwieście gramów, a co tam dalej się działo, to już nie za bardzo wiem, ale z tego, co tak słyszałem, to, to powinno być dobrze i na tym miejscu powinienem się utrzymać. No to tyle.